Witajcie, z tej strony Lewi. Dzisiaj taki krótki unboxing, recenzja, jak to woli. Co jest <clears throat> tak mnie katar wziął, ale to mniejsza. Możecie sobie słyszeć w tle mojego psa. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzał. Więc przejdźmy do unboxingu. Są to <laughs> unboxingować dwie książki, właściwie manga. Atak Tytanów, część pierwsza i część druga odrębnych historii Lewiego. Ogólnie tytuły obydwu, podtytuły noszą no Regulars. Co do mangi. Nie jest przetłumaczona jeszcze na język polski, można ją znaleźć tylko w języku japońskim i angielskim. Książka jest ogólnie dość ładnie wykonana. Z przodu mamy podobiznę Lewiego, na jednej jak i na drugiej. Napis, krótkie streszczenie i tak dalej. Natomiast z tyłu mamy streszczenie i skrzydła wolności i tak dalej. Co jest ciekawego w mandze, bo mi się dosyć zdziwiłam. Książka jest czytana od tyłu. Jak to pisze, to start, że at the beginning, go to the end, czyli zacznij czytać od tyłu. Jest ogólnie bardzo ciekawie wykonana. Jak to widać, spis treści, podobnie na Lewiego i w ogóle. Weźmy jakiś przypadkowy. No, jak to widać, czarno-białe zdjęcia, szkice. Natomiast jak weźmiemy na koniec, jak to widać, charakterystyka innych różnych bohaterów. I mam tutaj Lewiego, jego szkic postaci i krótki opis, tak samo innych. Przejdźmy teraz do drugiej części. Druga część wygląda w ten sposób. Akurat nagrywam aparatem, więc ciężko dość widać. Tak jak zawsze, tylko jest tutaj w drugiej części inny, że jest rysunek kolorowy i zaciski naciski karty.
Ogólnie jest chapter 1, strony identyczne, dalszy ciąg. I co jest też fajne, na końcu obydwu jest jakby co się działo przed, taki początek, taki prolog, wejście. No i też oczywiście postacie. Jest to jest oczywiście reklama ogólnie całej serii Attack on Titans, płyty, anime i w ogóle. No więc ogólnie to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten unboxing spodobał. Jeśli tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Także wchodźcie na profil na fanpage'u. Link będzie podany w opisie filmu. Więc do zobaczenia jeszcze raz.